Witam wszystkich na moim kanale. A dzisiaj do mnie dotarł nasz wavlink model A X tysiąc osiemset Wi-Fi sześć Mesh Repeater Access Point Router, jak zwał, tak zwał, klasa szczelności i całe dane. I nasz wavlink został zamontowany na sześćdziesięciocentymetrowym maszcie. Dodatkowo anteny, on ma sześćdziesiąt centymetrów, wystaje gdzieś sto dziesięć centymetrów nad dachem na ten moment. Połączenie z Wi-Fi super. Ja mam sześćset, więc łapię spokojnie wszędzie dookoła pięćset. Całe dane naszego access pointa są tutaj. dwa przecinek cztery gigaherca, pięćset siedemdziesiąt trzy megabity na sekundę, pięć gigaherców, tysiąc dwieście jeden megabitów na sekundę, cztery anteny osiem decybeli, wodoszczelność klasa I P sześćdziesiąt siedem. Coś więcej, co tu jest jeszcze na nim zawarte.
Tu przekręcimy sobie, gdzie to montują. Przede wszystkim jest to montowane na zewnątrz budynku. Pełna specyfikacja, łącznie z zabezpieczeniami. Jak wiadomo, już mówiłem wcześniej, Wi-Fi sześć, cztery anteny. cztery anteny, około tam czterdzieści centymetrów. On cały w wysokości ma jakieś sześćdziesiąt trzy centymetry w wysokości. No jest dość spory. Gdzie go montujemy? Wszędzie na zewnątrz przede wszystkim. Możemy go zasilić z sieci LAN po kablu lub po prostu połączyć go bezprzewodowo z innym urządzeniem. Aczkolwiek i tak musimy mieć do niego wpiętego tutaj LANa, gdyż tym przewodem również idzie nasze zasilanie do tego urządzenia. Ja go tutaj już rozpakowałem przed chwilą. <clears throat> On nam się tak tutaj fajnie prezentuje. Cztery anteny, dwie sztuki dwa przecinek cztery gigaherca, dwie sztuki pięć gigaherców. Dość fajna i solidna konstrukcja. Przekręcimy go tu. Tu oczywiście wszystkich danych nikt nie musi znać. Przełóżmy go. I co dostajemy w zestawie? A w zestawie dostajemy takie coś. Mamy tutaj cztery antenki, kabel LAN oraz zasilacz i tutaj takie trzy M-ki. Są do tego dwie nierdzewne również opaski do montażu. Powiem Wam, że trochę waży. A dodatkowo jeszcze mamy tutaj dławicę. Jest M dwadzieścia pięć, klucz i kołki do montażu. Tyle dostajemy w zestawie. Wi-Fi z tego urządzenia liczę w granicach stu pięćdziesięciu metrów od tego access pointa będziemy łapać, może nawet dwustu metrów. Aczkolwiek inne osoby podają, że łapią tutaj sieć w promieniu czterystu metrów od tego urządzenia, czyli dokolnie to wychodzi jakieś osiemset metrów, <clears throat> ale powiem Wam szczerze, że trzysta metrów na pięć gigaherców to jest jednak sporo. I zobaczymy, ile tutaj złapiemy. Aczkolwiek ja go nie mam za bardzo gdzie na razie przetestować. Musiałbym jechać do siebie na działkę i go zamontować. W przyszłości będzie na pewno zamontowany na działce i będzie tam testowany. Z tego co testuję, bo mam, mam już od dłuższego czasu Wavlinka model A C sześćset.
Jest dość nisko założony, zamontowany, bo na wysokości około trzy i pół metra nad ziemią. To w linii prostej, prawda, jak stoimy, Wi-Fi, pamiętajmy, nie przechodzi bokiem, tylko idzie w linii prostej do urządzenia, czyli musi napotkać wszystkie przeszkody i przejść przez wszystkie przeszkody. Ono po, on po prostu przechodzi mi przez cztery bądź pięć ścian budynku sąsiada w linii prostej i w odległości wtedy stu dwudziestu metrów mam jeszcze dwadzieścia megabitów na sekundę na speedteście. A pamiętajmy, że model A C sześćset dysponuje tylko przyłączem tam, y, LAN, W A N, y, dziesięć sto megabitów. Nie ma tego przyłącza gigabitowego, więc może tylko przesyłać sygnał do stu megabitów na sekundę. A ten już ma lepszego kopa i może nam wysłać to Wi-Fi mocniejsze, w, większe, w większym paśmie, w szerszym paśmie oraz, y, więcej megabitów na sekundę. Nie? Powiem Wam, że na pewno mile mnie zaskoczy to urządzenie, gdy będzie już zamontowane tak, jak powinno być i w tym miejscu, co powinno być. Na obecną chwilę zmienię go po prostu, zdemontuję tego mojego A C sześćset i założymy tego A X tysiąc osiemset i zobaczymy, co będzie się wtedy działo. Porównania jeszcze tutaj ten wcześniejszy model A X sześćset, prawda, z gławicą, ze wszystkim. On ma tylko takie anteny na długość. On jest fajny, aczkolwiek tylko ma wejście LAN dziesięć sto, nie ma gigabitowego portu wejściowego. Ale również jestem z niego zadowolony, bo ponad sto pięćdziesiąt metrów w linii prostej od niego miałem, y, Wi-Fi pięć gigaherców.